Ten odcinek będzie poświęcony wodzie do podlewania roślin domowych. Bardzo często, gdy przysyłacie mi zdjęcia Waszych schorowanych kwiatków, pytam się, jaką wodą podlewacie. I odpowiedź jest kranówką. Żeby taka woda się nadawała do podlewania, zasilania naszych roślin, trzeba ją wcześniej dobrze przygotować. Jak to zrobić? Opowiem Wam w tym odcinku. Również poruszę temat innych wód, którymi możemy podlewać rośliny domowe. Więc mam nadzieję, że ten odcinek będzie dla Was przydatny i Wam się spodoba. Woda wodzie nierówna. By dokładnie dowiedzieć się, jaki skład chemiczny zawiera Wasza woda kranowa, możecie udać się do lokalnego sanepidu lub stacji uzdatniania wody. W takich miejscach możecie dowiedzieć się, jakie sole mineralne i w jakim stężeniu zawarte są w Waszej wodzie z kranu. Ta łatwo dostępna i tania woda jest uzdatniana dwutlenkiem chloru, który eliminuje wirusy, bakterie i różne fitopatogeny. Dzięki temu woda jest zdatna do picia, ale istnieje duże ryzyko, że dwutlenek chloru przekształci się w niebezpieczne dla naszych roślin chloryny i chlorany. Woda w kranie może być również mocno zasolona, zawierać w sobie sole wapnia i magnezu, które po podlewaniu bezpośrednio do doniczki powodują wykwity wapienne, taki biały osad, nalot na ziemi. Sole te blokują wchłanianie składników odżywczych przez roślinę, powodują również zasolenie gleby i odkwaszenie. Woda kranowa na pewno nie nadaje się do podlewania roślin kwasolubnych, paproci czy azalii. Bardzo często woda kranowa jest pozostawiana na dobę w otwartym naczyniu do odstania, a następnie do podlewania roślin. Odstanie wody powoduje to, że chloryny i chlorany, chlor wyparowuje, ale w wodzie dalej pozostają sole wapnia i magnezu. By wodę kranową zmiękczyć, najlepiej przefiltrować ją przez filtr odwróconej osmozy. I taka woda kranowa przefiltrowana jest uważana za jedną z najlepszych wód do podlewania roślin domowych. Nie jest wyjałowiona, czyli nie jest pozbawiona składników odżywczych i soli mineralnych przydatnych dla roślin, ale również nie zmienia pH gleby. Kolejnym sposobem na uzdatnienie wody kranowej jest przefiltrowanie przez filtr węglowy. Możemy również stosować wodę kranową przygotowaną po gotowaniu. Gotowanie powoduje lekkie zmiękczenie wody, wytrącenie węglanu wapnia, który powoduje kamień i osad. Przygotowanie wody powoduje również to, że robi się lekko wyjałowiona, czyli woda traci swoje składniki odżywcze przydatne dla roślin. Jeżeli wodę w kranie mamy bezpośrednio ze studni głębinowej, to taka woda jest bardzo bogata w składniki odżywcze, lecz może być zażelaziona.
Nadmiar żelaza w wodzie blokuje u roślin pobieranie fosforu, wybarwianie się liści, zasychanie ich, zahamowanie wzrostu i brunatnienie korzeni. Dlatego bardzo ważny jest filtr żelaza. Następny rodzaj wody, bardzo dobry i w sumie uważany przez większość ogrodników za wodę idealną do podlewania ogrodu, jak i roślin w domu, jest woda deszczowa. Woda ta jest miękka, nie zmienia pH podłoża, w których rosną rośliny podlewane taką wodą. Woda deszczowa jest również bardzo dobrze napowietrzona, co korzystnie wpływa na rozwój systemu korzeniowego naszych roślin domowych. I oczywiście deszczówka jest bardzo bogata w substancje odżywcze, więc jeżeli macie możliwość zbierania deszczówki, to róbcie to i podlewajcie nią wasze rośliny domowe. Na pewno Wam się szybko odwdzięczą zdrowym i pięknym wyglądem. A co z podlewaniem roślin wodą z akwarium lub wodą destylowaną? Woda z akwarium ma swoje pH, które nie zawsze jest odpowiednie dla wszystkich roślin domowych. Woda taka również jest bogata w składniki odżywcze, ale dla niektórych roślin może być takich składników nadmiar. Dlatego wodę z akwarium do podlewania możemy stosować, ale nie za często, raz na jakiś czas w formie nawożenia. Nawożenie roślin wodą z akwarium powinno być wykonywane naprzemiennie z innymi nawozami, tak by roślinom dostarczyć pełen kompleks wszystkich potrzebnych składników odżywczych. A co z wodą destylowaną? Woda taka jest kompletnie wyjałowiona, nie zawiera w sobie żadnych składników odżywczych, soli mineralnych, nie ma w sobie nic. Za każdym razem, gdy podlewamy rośliny, z ziemi wypłukiwane są składniki odżywcze. Tak po prostu się dzieje za każdym razem. Dlatego co jakiś czas rośliny powinniśmy nawozić, by uzupełniać wszelkie niedobory składników odżywczych potrzebnych dla rośliny, by rozwijała się zdrowo. Jeżeli używamy wody destylowanej do podlewania, to powinniśmy do niej dodawać nawozów. Za każdym razem, za każdym podlewaniem innych i oczywiście w niewielkim stężeniu, najczęściej w 1/4 dawki polecanej na opakowaniu, by rośliny nie przynawozić. Więcej na temat nawożenia roślin opowiem Wam bliżej wiosny, dlatego zachęcam Was do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, do podzielenia się filmem, jeżeli Wam się spodobał. Dziękuję za uwagę, miłego dnia Wam życzę i pozdrawiam.